W dzisiejszym odcinku z serii Bóg i Jego stworzenie zobaczymy, że Bóg stworzył zwierzęta pełzające.
O, a jakie zwierzęta pełzające stworzył Bóg? Dowiedzmy się.
Ale zanim zaczniemy, jestem ciekawy, czy ktoś mi powie, na co nadszedł czas?
Nadszedł czas na werset z Biblii.
Księga Rodzaju 1:24. Bóg powiedział też: niech ziemia wyda istoty żywe według swego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i zwierzęta ziemi według swego rodzaju. I tak się stało. A teraz powiedzmy ten werset razem. Gotowi? Bóg powiedział też: niech ziemia wyda istoty żywe według swego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i zwierzęta ziemi według swego rodzaju. I tak się stało. Wspaniale!
Biblia mówi nam, że Bóg stworzył zwierzęta pełzające. Być może lubimy albo nie lubimy, jak te małe stworzonka pełzają po ziemi, ale również je Bóg stworzył w bardzo wyjątkowy sposób. Na przykład, kiedy te robaczki jedzą to, co lubią, wykonują świetną robotę oczyszczania. A czy wiedzieliście o tym, że jedwab pozyskuje się właśnie od takich małych robaczków? Również duże zwierzęta, takie jak ptaki, potrzebują tych małych zwierzątek, dlatego że są one cennym składnikiem pożywienia dla nich.
Pajęczyna jest niesamowita. Chociaż pasma sieci są mniejsze niż ludzki włos, są mocniejsze niż stal tego samego rozmiaru.
Kiedy obserwujemy te małe, pełzające istotki, mamy jasność, że są to zwierzęta i że ich życie jest wyższe od życia roślin. Jest tak dlatego, że Bóg je stworzył z życiem, które jest wyższe, bardziej zaawansowane i wyrazistsze. Jednak nie jest to życie, które jest aż tak zaawansowane jak twoje życie czy moje życie, dlatego że ludzkie życie to najwyższa forma życia. W następnym odcinku dowiemy się znacznie więcej na temat tego, jak Bóg wspaniale stworzył człowieka. Ale póki co pamiętajmy o tym, że zanim Bóg stworzył pełzające zwierzęta, Bóg już myślał o mnie i o tobie śnił. Już nas kochał.
Nim pierwszy stworzył na drzewie liść, nim trawom, ziołom nakazał żyć, Bóg już myślał o mnie i o tobie śnił, już nas kochał, już nas kochał.
Nim stworzył wszelkich owadów moc, nim krów i owiec rozległ się głos, Bóg już myślał o mnie i o tobie śnił, już nas kochał, już nas kochał.
Już nas kochał, już nas kochał.
Biblia mówi nam, że Bóg dał człowiekowi panowanie nad wszystkimi zwierzętami, również nad tymi pełzającymi. Zawsze jednak powinniśmy być bardzo ostrożni w pobliżu owadów i zwierząt pełzających, ponieważ niektóre z nich mogą ukąsić. Mimo to powinniśmy dziękować Panu za stworzenie tak wielu różnych i cudownych rodzajów owadów na ziemi. Niektóre z nich mogą wydawać się urocze, a inne trochę obrzydliwe lub przerażające. Ale te pełzające stworzonka są bardzo pożyteczne, a nawet ważne, by życie na ziemi toczyło się bez przeszkód. Niektóre owady lubią robić dziury w ziemi, co pozwala składnikom odżywczym wniknąć w glebę. Niektóre owady jedzą śmieci i inne obrzydliwe rzeczy, co pomaga utrzymać czystość. A dzięki niektórym owadom mamy piękne materiały, takie jak jedwab, z którego robimy krawaty, szaliki, spadochrony i wiele innych przydatnych rzeczy. Bóg jest taki mądry. Stworzył nawet pełzające zwierzęta w tak cudowny sposób i dał człowiekowi panowanie nad nimi.
To niesamowite, że Bóg stworzył zwierzęta pełzające.
To prawda, te zwierzątka są takie pożyteczne. Cieszę się jednak, że Bóg przekazał nam również panowanie nad nimi.
Tak, zgadzam się z Tobą. Nie mogę się doczekać, kiedy spotkamy się następnym razem. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!